Nowe media w organizacjach polonijnych. Pod takim hasłem Ministerstwo Spraw Zagranicznych zorganizowało we współpracy z Wydziałem Dziennikarstwa, Informacji i Bibliologii Uniwersytetu Warszawskiego pilotażowy program szkoleń dla polonijnych dziennikarzy. Wręczenie dyplomów uczestnikom i uroczyste podsumowanie pierwszej części programu odbyło się w minioną niedzielę z udziałem Henryki Mościckiej-Dendys, wiceminister spraw zagranicznych.
Świetny pomysł Ministerstwa Spraw Zagranicznych, by szkolić polonijnych dziennikarzy, którzy mogą być potem naszymi ambasadorami, promotorami.
Prawda, dziękuję, że Państwo też uważacie, że to dobry pomysł. Jesteśmy z niego bardzo dumni. Nowa strategia rządu współpracy z Polonią i Polakami za granicą oparta jest o taki paradygmat znacznie bardziej partnerskich relacji z Polonią. To też instrumenty szkoleniowe i wyposażanie między innymi mediów polonijnych w własne kompetencje, w warsztat, budowanie tego warsztatu, to są rzeczy dla nas niezwykle ważne.